Cześć! Darek na Skraju Gaju, witam Was serdecznie, tym razem z raju na ziemi. Jestem na wyjeździe u klienta. Tak, czasem zdarza mi się zarabiać pieniądze wyjazdowo. I jestem w miejscu, które jest fantastyczne. Jestem w letnisku, w skansenie letnisku Sikory, we wsi Sikory pod adresem Sikory 20. I chcę Ci pokazać miejsce, które mnie zafascynowało, które rzadko kiedy w Polsce spotykam i na które trafiłem zupełnie przypadkiem. Film nie jest sponsorowany. Tutaj nocuję, kiedy pracuję u klienta. Nocuję kupując normalnie noclegi, więc nikt mi za ten film nie płaci. Postanowiłem się z Tobą podzielić czymś, co jest moim zdaniem naprawdę wspaniałe i co jest takim rajem, wiejskim rajem. Jeśli lubisz wiejskie klimaty, to to jest dokładnie to, co może Ci się bardzo spodobać. Letnisko Sikory to jest około 50-60 arów i pasjonat Andrzej, który to letnisko budował, a składa się ono z trzech właściwie elementów takiej starej wsi. To, co widzisz za mną, to budynek, którym to jest tak naprawdę mój domek, w którym mieszkam, który jeszcze kiedyś był spichrzem na zboże. Tu został tutaj przewieziony w całości, zamontowany, odtworzony i w zasadzie w tej chwili pełni rolę pokoju hotelowego. Takich domków jest tutaj kilka. Za chwilę Ci je wszystkie pokażę. To jest ten pierwszy element architektury. Drugi element architektury to wszystko to, to co na przykład za mną widać, te piękne korzenie, to jest drugi element architektury. I w końcu trzecia rzecz, to znów będzie coś, co dopełnia tego wszystkiego, ogródek, drzewa, rośliny i wszystko to, co stwarza, że tu jest taki fantastyczny klimat. Zacznijmy od rzeczy najważniejszej, czyli od tych starych chałup, od tych starych drewnianych miejsc noclegowych. Zacznijmy od tych domków. Domki wyglądają tak, jak sobie go pozwolę w tej chwili obejść. Jak widać, stare, fantastyczne drewno w zbliżeniu. Wygląda to tak, jak właśnie widzicie. O, tutaj stare, bardzo fajne belki, pamiętające jeszcze no, wieki, wieki. Jeszcze widzicie jakieś dziury po robactwie. Jest to naprawdę fantastyczna sprawa. Ten domek wygląda mniej więcej tak. Teraz sobie wejdziemy jeszcze do środka. A jeszcze zwróćcie uwagę na dachówkę.
Dachówka stara, taka z wzorkiem, też sprowadzana tutaj do tego domku na pokrycie dachowe, chyba z Orzysza, więc też sporo pieniędzy w transport. Tutaj, jak widzisz, przybudówka jest już zrobiona dodatkowo, bo tej przybudówki nie było, ten spichlerz kończył się w tym miejscu. Przybudówka jest zrobiona po to, żeby zrobić taki taras, miejsce do spania. Jest jeszcze, zobacz, jakie fajne wejście. Jest wejście każdego tego domku, jest zrobione z kamienia, to jest taki cięty polny kamień, który służy tutaj jako podest, jako wejście. Wchodzimy, idziemy dalej, mamy taras. Mamy dorobiony taras z takich postarzonych desek. Teraz wchodzimy do środka. Mamy drzwi, tak, zobacz, jaka fajna kłódka. Tutaj pan Andrzej dba o to, żeby te starocie zachowały swój naturalny blask. Jak popatrzysz dalej, to jest również klamka stara, to jest również skobel, na której jest zamykana kłódka i to są też te stare drzwi. Wchodząc do środka, w środku nie ma jakichś specjalnych sensacji. Tak wygląda ten spichlerz od środka. Belki zachowane w bardzo ładnym stanie, drewno oryginalne, no i elementy wyposażenia też takie, których można by się spodziewać po takim starym domu. Łóżko do noclegu, które jest takie, jak widać, też drewniane. Większość rzeczy drewnianych, większość rzeczy kupowanych jako stare elementy. Jakaś taka stara komoda z lustrem, która jest całkiem fascynującym elementem i też pokazuje, o, widać właśnie lustro i mnie filmuje, plus dodatkowo stół, który znajduje się w każdym takim domku. Też bardzo, bardzo fajnie to wygląda. W tej chwili stoimy przed główną częścią, przed takim głównym domkiem, nie główną częścią całego siedliska, ale głównym domem, starym, drewnianym domem, w którym mieszka sobie gospodarz. Oczywiście do środka nie będziemy wchodzić. Chcę Ci tylko pokazać, jak ten dom wygląda. Wspaniały klimat. Oczywiście wspomniałem o tym ogrodzie, o tych częściach architektury ogrodowej, które tutaj wyglądają no po prostu wspaniale wtopione w otoczenie. Kamienna droga, o tym sobie resztę poopowiadamy. Tu jakieś meble zrobione też w klimacie bardzo podobnym do domu i to jest dom gospodarza, który mieszka tutaj w sezonie letnim.
Tutaj zaraz za domem znajduje się fantastyczna rzecz, wielka taka piwnica, magazyn naziemny, też fajnie zbudowany, przykryty u góry ziemią. Wygląda to bardzo fajnie, w środku temperatura panuje taka około 20 stopni, niezależnie od pogody na zewnątrz. Oczywiście jak jest chłodniej, to chłodniej. I tutaj zaczynamy <laughs> dziad i baba pilnujący wejścia. No i tutaj zaczynamy z jednym z głównych budynków, który jest jednocześnie miejscem noclegowym. Tutaj są normalnie pokoje noclegowe. Z budynków oczywiście znów stary dom, stary, tutaj istniejący od zawsze. Bardzo fajna konstrukcja przypominająca klimat w środku. Jeśli jesteśmy, to jeszcze czuć ten kapitalny zapach starego, starego drzewa. Zaraz tutaj dalej jest taki kolejny domek, też przywieziony. Ponoć to też był spichlerz, ale on jest tutaj częściowo dorobiony i obudowany. I to jest taki domek, który pełni funkcję grillowni chyba. Tu jest jakiś piec, za chwilę sobie zajrzymy do środka przez okienko. Jak widać, tam jest taki piec do grilla. Kapitalny stół, też ten tutaj taki potężny zbudowany. Zobaczcie na lampy u góry. Tak, to też takie ciekawe rzeczy. Jedna lampa jest zrobiona z rogów, druga lampa z fantastycznego korzenia. Oprócz tego domku, który Wam pokazałem na początku, tu jest jeszcze jeden domek. Oprócz tego dużego, gdzie byliśmy przed chwilą. Ten dom jest też zrobiony, jak widać, też klimatyczny, też dokładnie stare, z zachowaniem starych desek, starej więźby. Tutaj są też ciekawostki takie jak ta beczka służąca za barek, czy fantastyczne, takie bardzo surowe w klimacie wiejskim kamienne stoły. Przejdziemy jeszcze trochę dalej do drugiego, kolejnego domku, który już tym razem nie jest domkiem gościnnym, który sobie można wynająć, ale pełni funkcję kuchni, wspólnej kuchni i łazienki, więc tutaj sobie wejdziemy do środka. Jak widać, wchodzimy i mamy trochę nowoczesności. Tak, mamy tutaj wyposażoną kuchnię. Tak wyglądają wszystkie kuchnie w tym domu. Tak wygląda kuchnia wspólna. A tutaj zobaczymy, jak widzicie, taką przybudówkę. Ta przybudówka jest w każdym domu Będzie niedługo w każdym domu. I tutaj jak wchodzimy, to w tej przybudówce jest nic innego, tylko nowoczesność. Jest prysznic z ogrzewaczem przepływowym, jest duża umywalka, jest oczywiście jest toaleta. Wszystko też jest utrzymane. Co ciekawe, to są oryginalne ściany zewnętrzne tego spichlerza, a to jest ściana dobudowana. To był ten pierwszy element, czyli domki pełniące oczywiście rolę pokojów. Drugi element, który chciałbym Ci pokazać, to ta architektura ogrodowa, ale nie roślinna. Fantastyczna sprawa. Już pokazuję Ci dokładnie, jak to wygląda. Przejdźmy od końca aż do początku, pokazując wszystko to, co czyni to miejsce unikatowe, co czyni to miejsce rajem na ziemi. Przy bramie wjazdowej, też bardzo klimatycznej, stoi pomnik przyrody. Jak widać, tak, jest oficjalny tutaj pomnik przyrody. I to jest taki wielki, wspaniały, stary, rozłożysty dąb, który broni wjazdu, a właściwie wyjazdu z ośrodka, ze skansenu. Kamienie to są ogromne głazy narzutowe, ten pewnie waży około 5-6 ton, które są tutaj pielęgnowane przez gospodarza. Każdy głaz jest ustrojony takimi rozchodnikami, które przy deszczu łapią wodę i bardzo ładnie tu sobie rosną. W przejściach wszędzie, na każdym skrawku rosną kwiaty, klomby. Oczywiście w klomby wplecione są następne elementy, tak jak tutaj kolejny piękny kamień, czy też połączenie różnych fikuśnych konstrukcji, tak jak znów ten kamień z rozchodnikami, czy pnie, piękne, olbrzymie pnie w prostym połączeniu z dachówką, stylizowane na jakieś stare elementy ogrodowe, czy fascynujące kawałki drzewa, naprawdę przepiękne, takie jak ten, który widać, znów też gdzieś przystrojone rozchodnikami. Fantastyczny pień z czeczotą, z dziuplą, który pełni rolę miejsca zamieszkania potencjalnie zwierząt. Oczywiście tu mamy laski, oprócz tej architektury takiej cieszącej oko. Właściciele dbają też o takie proste rzeczy. Jak widzisz, to gałęziowisko, które tu widać, ono tu nie jest przypadkowe, bo to jest siedziba jeży. Tutaj jest specjalnie wysypane te gałęzie po to, żeby jeże miały swoje bezpieczne miejsce do życia. Idąc dalej, wśród tych wszystkich kamieni Oczywiście samochód nie jest elementem architektury, tylko samochodem gości. Tutaj jest jeden pieniek, tu jest kolejny wielki, zobaczcie, jaki to jest wielki kamień. Żeby wam to pokazać, to tu jest mniej więcej samochód, ten kamień jest jak prawie tak duży jak samochód. Tutaj kolejny pieniek, z którego została zbudowana taka ala stara kapliczka. Tutaj fantastyczna sprawa, dwa położone na siebie kamienie. Popatrzcie na ten korzeń. Kapitalna rzecz, z daleka wygląda to jak jakiś wygrzewający się na tych kamieniach krokodyl i w takim też celu został przez gospodarza tutaj przyniesiony. Wszędobylskie klombiki z kwiatkami, które cieszą oko. Tam jakaś kolejna budowla typu kapliczka dla wędkarzy, którzy chcieliby sobie powędkować, albo zwyczajnie usiąść na ławeczce i ucieszyć oko. Mamy to, co tutaj widać. Zobaczcie, piękny staw zarośnięty liliami, zarośnięty grzebieniami, dwa pomosty tutaj i tam jeszcze, którego w tej chwili nie widać. Cisza, spokój, drzewa, krzewy w okolicy. Jak ktoś chce, to może usiąść sobie na jakichś klimatycznych ławeczkach i posiedzieć. A zaraz za tymi ławeczkami, za tymi krzaczorami z malin, zobaczcie, przestrzeń pola. Tu jest absolutnie cicho, tu nic nie ma. Wkoło pola cisza, spokój, ławeczka. Drugi pomost, którego nie było widać z tamtej strony. I ten kawałek wody, gdzie żyją sobie jakieś żyjątka czy jakieś rybki. Idziemy dalej. Idąc dalej, żebyście mieli taki przekrój całego tego kawałka, całego tego ośrodka. Tutaj mamy znów jakąś ławeczkę taką przykrytą dachem. I zobaczcie, zobaczcie to, kolejna fantastyczna konstrukcja, stół. To wygląda chyba jak granit. Wielka granitowa płyta, która jest wcięta tutaj w miejscu w ten pieniek i pod spodem też podparta pieńkiem. Bardzo fajna, bardzo prosta konstrukcja, a taka doskonale wyglądająca. Tutaj znów <laughs> pewne wiejskie inspiracje. Zobaczcie kamienie polne, tak, zarówno ten, jak i ten, postawione na pinkach, ładnie przyciętych i mamy fantastyczne, fantastyczne stoliki.
Tutaj jest kolejny wielki, piękny kamień z kotwicą, która tu w ogóle jakoś niespecjalnie pasuje, no ale jest, czy takie wielkie bale, jak widzicie, złączone jeszcze drutem zbrojeniowym, po to, żeby się nie rozeschły, żeby się nie rozpadały. Podczas naszej wędrówki po ogrodzie zobaczymy jeszcze też stragan. Stary stragan to są pierwsze food trucki, proszę Państwa. To jest jeden z nielicznych pierwszych food trucków. On jest oczywiście otwierany. Tutaj otwierała się klapa, skrzynia, tutaj były towary, tym się handlowało, więc macie okazję podziwiać jeden z pierwszych food trucków. A tu z ciekawostek jeszcze takich pszczelarskich, co udało mi się znaleźć. Zobaczcie, stare ule wykonane z pnia, gdzie ktoś kiedyś prawdopodobnie, one są już oczywiście nieczynne, gdzie ktoś kiedyś prawdopodobnie trzymał sobie pszczoły. Z takiej ogrodowej architektury, no to znów widzimy kamienie strzegące wejścia, <laughs> ale mamy też ciekawostki, jak grill zrobiony ze starej maszyny do szycia. Tu mamy też pewną niespodziankę. To Wam zostawię, powiedzcie, co to jest. Starsi powinni dobrze pamiętać, do czego służy to koło, do czego służy tabelka i w ogóle co to jest za konstrukcja. Oczywiście na takim skansenie wiejskim nie może zabraknąć wozu konnego. Taka stary wóz, przypominający trochę wóz drabiniasty. Często na te konstrukcje, na te żerdzie kładło się dodatkowe dechy, odpowiednio powiększając przestrzeń tego wozu. Zaraz obok niego znajdziecie co? Kto pewnie stare czasy pamięta, młockarnia. Stara młockarnia na metalowych kołach. Oczywiście już niesprawna. Tu jest takie koło zamachowe. Na to koło nakładało się taki pas gumowy. Ten pas gumowy był podczepiony do ciągnika, często do takiego SA samoróbki i napęd przez wał gumowy z ciągnika, z silnika ciągnika był przekazywany na młocarnię. Młocarnia była napędzana i młóciła zboże. Tutaj kolejne pomieszczenie gospodarcze typu stodoła, a tutaj znów bardzo fajna rzecz, której sam do siebie w tej chwili szukam. Jak popatrzycie, jeszcze w częściach, ale to jest maszynka, którą cięło się słomę, cięło się trawę, cięło się pokrzywy dla królików, kręciło się tym kołem zamachowym w koło. Koło zamachowe poprzez te zęby, poprzez te tryby zębaty, poprzez te zębatki napędzało tu. Tu są noże, które pewnie jeszcze może gdzieś zobaczymy. O, tam po tej stronie.
Tam po tej stronie, o tam pod spodem widać noże, te noże się kręciły i cięło się sieczkę, bo ta maszyna to jest właśnie sieczkarnia, która służyła do cięcia sieczki, do cięcia owsa, do cięcia trawy, do cięcia pokrzyw królikom, czyli na krótkie kawałki cięcia różnych roślin. Jesteśmy w końcu przy wejściu. Pokazuję bramę wjazdową, co prawda od drugiej strony, ale już nie będę wychodził na zewnątrz. To jest główny wjazd do ośrodka. Ta brama poprzednia, którą Ci pokazywałem, to był wyjazd. I znów na samym wejściu wita nas kolejny pomnik przyrody. Znów jeden z głazów narzutowych. On ma chyba 17 ton czy 27 ton, ja już nie pamiętam. Takim wielkim dźwigiem był tutaj wkładany. Jest takim istotnym elementem tej trzeciej części, która została fajnie wkomponowana, bo jak popatrzycie, tutaj oprócz tego fantastycznego kwietnika kwitnącego, tu jest warzywnik. Tutaj są, jak widzicie, pomidory. O, pomidory, tam chyba jakaś fasolka, tam jak widzicie rośnie cebula, tutaj mamy ogórki. No i oczywiście mamy pozostałe jakieś drzewka owocowe. Tutaj są porzeczki, tutaj jak widzicie jest jabłonka, tutaj są te dwie wiśnie i ta wszystka roślinność kwietna, którą widzicie idąc po ogrodzie. Tamte kwiatki to chyba, te żółte kwiatki to chyba rudbekie, o ile się nie mylę. Są jakieś modrzewie, tutaj wiśnie, które za chwilę sobie pewnie przyjdę skonsumować. I tak wygląda cały ten ośrodek, cały ten skansen. Gdziekolwiek właściwie nie przystaniecie, to zobaczycie jakieś rzeczy, które trudno gdzieś indziej znaleźć. To ten sprzęt, tego sprzętu nie mogę rozszyfrować. To wygląda jak jakaś wielka gilotyna, tylko nie bardzo wiem do czego. Zobaczcie, tutaj są stare, jakaś chyba mini kolekcja starych lamp lampowych, lamp naftowych. No oczywiście poza tą, bo to chyba nie jest lampa naftowa, <laughs> tylko butelka. Ale co tu jeszcze ciekawego? Możemy wejść na chwilę na pomost. Zobaczcie, wśród tej roślinności, wchodząc na pomost, widzimy taki oto widok, gdzie mamy staw w pełnej okazałości. Tutaj jest trochę popadało, więc pochowały się kwiaty, bo to chyba lilie wodne czy grzybienie, ale jest tego całkiem sporo i bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
Tworząc całościowo taki klimat wielkiego spokoju z górującą nad całym ośrodkiem flagą. Ale jak jeszcze popatrzycie, to wszędzie gdzieś, co jest też ciekawą rzeczą, wszędzie, tak jak tam, są zawieszone budki lęgowe dla ptaków na całym ośrodku, bo gospodarze też dbają o to, żeby te ptaszki miały dobrze, żeby była tutaj taka przyjazna dla przyrody atmosfera. Podsumowując, trafiłem tutaj zupełnie, zupełnie przypadkiem. Po prostu miejsce, gdzie miałem stałe noclegi, było zarezerwowane, w całości zajęte i po prostu nie miałem możliwości zakwaterowania się tam. Więc zacząłem szukać sobie po mapie, a że często szukam takich ciekawostek agroturystycznych, no to właśnie okej, na chybił trafił, zarezerwowałem miejsce w skansenie letnisku Sikory. Okazało się, że był to absolutny strzał w dziesiątkę. Trafiłem na takie trochę muzeum wsi, mini muzeum wsi z fantastycznymi chałupami, z fantastycznym klimatem we wsi Sikory, położonej od Warszawy jakieś, ja wiem, 2 godziny drogi, gdzie jest absolutna cisza, absolutny spokój. Zresztą jak kręcę ten film, to widzisz, że nie ma właściwie żadnych hałasów, gdzie ośrodek jest cichy i spokojny, gości nie ma nazbyt wiele, bo też tych domków i noclegów nie ma. Tu jest chyba łącznie 5 domków noclegowych, więc jest cisza, spokój. Można nawet przyjechać sobie na kilka dni na wakacje, odetchnąć, pomieszkać po staremu, no bo tu nie ma wygód. Tu nawet internet prawie ledwie, że działa. Tu nie ma jakichś nadzwyczajnych wygód. Tu jest po prostu stara, swojska, drewniana chałupa, takim rustykalnym stylu, w dość surowym stylu, gdzie możesz zaznać trochę tej starej, staropolskiej wsi, zobaczyć, jak to się kiedyś mieszkało, zobaczyć, jak to funkcjonuje, namiastkę cofnięcia się w czasie przeżyć i poczuć ten fantastyczny klimat, fantastyczny zapach starego drewna. No oczywiście są też wygody, bo większość tych domków ma już kanalizację, większość tych domków ma swój prysznic, a nawet jeśli mieszkasz takim jak ja, bez prysznica, no to tu za mną masz kuchnię i prysznic. Więc oczywiście nie ma tu jakichś nadzwyczajnych wygód, bo jeśli przejechałbyś tu zimą czy późną jesienią, to może być zimno, bo tu nie ma ogrzewania, to jest typowe letnisko.
Ale naprawdę, naprawdę gorąco polecam. Warto. Ja kiedy tu pierwszy raz trafiłem, chodziłem z taką <gasps> rozdziawioną gębą, oglądając wszystko to, co zostało tu zrobione, bo mam też zdjęcia od gospodarza. Tak na marginesie, świetny pędzi bimberek, doskonały, a jeszcze swojsko przyrządzany, no poezja smaku i aromatu. Pokazywał mi zdjęcia, jak to wszystko wyglądało. To budował to wszystko właściwie absolutnie od zera, własnymi rękami, za co go też serdecznie podziwiam. Serdecznie polecam. Sikory 20, gdzieś jak wpiszecie sobie w Google w przeglądarkę skansen letnisko Sikory, to możecie sobie tu trafić, możecie tu przyjechać, albo choćby tylko obejrzeć. Pytajcie o pana Andrzeja, pasjonat, absolutny pasjonat. Namiary, link do strony i telefon macie na dole w filmie. Raz jeszcze powtarzam, to nie jest żaden film sponsorowany, ja tu normalnie płacę za nocleg jako klient. Natomiast dzielę się z Wami, bo są jeszcze w Polsce fantastyczni ludzie, którzy dbają o odrobinę historii i są pasjonatami tego, co robią. No i są fantastyczne miejsca, takie właśnie jak to. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, daj kciuka, daj lajka, skomentuj, albo przy okazji powiedz mi, gdzie jeszcze w Polsce są takie miejsca. Ja przy okazji, jak po Polsce jeżdżę, może chętnie zajrzę. I jeszcze jedna prośba, bo mnie marzy się w Dąbrowicy, tam u nas na siedlisku, zbudowanie też takiego muzeum wsi polskiej. Więc jeśli masz jakieś starocie wiejskie zalegające tobie, albo babci, albo dziadkowi na strychu, jakieś sieczkarnie, jakieś stare wozy, jakieś koła od wozu, jakieś młocarnie, stary pług, stare zardzewiejące brony, daj znać, jeśli to będzie gdzieś blisko zachodniopomorskiego albo przy okazji po drodze gdzieś jak jadę w Polsce, to chętnie przyjadę, odbiorę, jeśli chcesz się tego pozbyć, albo nawet kupię za jakieś drobne pieniądze, bo chcę coś podobnego zbudować u siebie, pokazać ludziom trochę tej starej wsi, uciec od cywilizacji, pokazać, jak się żyło wcześniej i mam nadzieję, że docelowo zrobić dla każdego z Was gdzieś na naszym siedlisku, na skraju Gaju, nawet jakieś takie proste warsztaty zrobienia masła, zrobienia mleka, zrobienia sera białego, czy samodzielnego wirowania miodu w drewnianej wirówce, czyli wszystkie te wyposażenie pszczelarskiego warsztatu, starego warsztatu, jeśli takowe masz i Ci też zalega, też chętnie przytulę. To było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobał film. Mam nadzieję, że też zakochasz się w takich miejscach, dokładnie tak jak ja. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć.